Witajcie widzowie, dzisiaj sprawdzamy nowy update w Brookhaven, czyli odblokowali to coś. Mamy nowe auto do zdobycia. Lotnie też. E, dom pójdziemy później, żeby sprawdzić, dobra. Więc sprawdźmy e, nowy update, dobra. Nagrody V I P tutaj są. Ja V I P-a sam nie posiadam, ale mam premium i inne. Więc e, sprawdźmy to. pięćdziesiąt ticketów za to dostajemy. Dobra, sprawdzamy. Lecimy do góry. I chyba to już będzie koniec, taki spadek. Mówiłem? I znowu idziemy do góry i znowu będzie spadek, tym razem na sam dół. A nie. Chyba teraz będzie. A nie, nie chcę V I P-a. No, nie, ile jeszcze? Minutę już tutaj jestem, dobra. O, i pięćdziesiąt ticketów dostałem, dobra. Ale my nie o tym. Wiem tyle, że powstało wiele więcej tych, tych, e, no już e, sprawdzę tego update'u, ale mam nadzieję, że nie ma problemu, jak e, sprawdzę. Ja teraz jest dobra. Sprawdźmy, co tutaj mamy. Tyle balonów musimy zestrzelić tym, dobra. Sprawdźmy. Co to? Chyba musimy strzelać w to. Mamy minutę. E, więc posprawdzajmy to. Strzelam parę, dobra. E, nie, poczekajcie. Kliknąłem sobie tak, dobra. O. Ta gra zakończona. Dobra. Tutaj o co w tym chodzi? Kliknę piłkę rozpocząć. A. Muszę rzucać. Aha. I co dostałem za rzucenie? czterdzieści tych tych. Piłka. Chcę. Dobra, nie chce mi się, bo lagi są. Ale lagi. Sorry, nie mam dobrego internetu. Jak mnie wyrzuci, to nie moja wina. E, dobra, gra zakończona. No to sprawdźmy, co tu jeszcze mamy. Tutaj do rzucania. Czekajcie, coś mi nie chce wziąć. O, mam. I co mam w to rzucić? Czy kiedy można mieć dwa te same przedmioty? O, i to spada. Czekajcie. To się zaregeneruje. Czekajcie, o. Siądę na tym. Czekajcie, o. I rzucam. O. No i spadam. Nie wiem, jak ta woda się nie wylewa, ale okej.
Dobra. Ja tego mi się nie chce, bo już tym jeździłem kiedyś. Dobra. Bardziej my sprawdzamy ten nowy update, ale, ale sprawdzam, e, no wiecie, to jest te stare. Dobra, więc tutaj mamy takie rzeczy. Więc sprawdźmy ten dom teraz.
Pokaż, jak się bawisz, no.
E, czekajcie. Ja chcę coś mi wziąć. No dobra. E, nowe. Ten chyba dom. Poczekajcie chwilę. To jak coś to nie moja wina. O tak, ten. Poczekam, aż mi się stworzy. Dobra, tutaj nie patrzę. Więc czekamy sobie. To mnie taki szybki, wiecie. W ogóle powiedzcie, czy chcecie, żebym miał takiego skina do nagrywek. Dobra. Więc idziemy.
Shorty move your body,
To chyba tutaj muszę kliknąć. Nie działa. A nie działa. Nieważne. Ja przyciszę trochę. Ej! Ej! O, dobra. A czemu to tak jest? Nie wiem. Dobra, wchodzimy. Narodowy zamek. Dobra, więc tutaj mamy jakiś pokój z planami. Co my tutaj mamy? To... Dobra. Yy, tutaj mamy zamek. Możemy zamykać i otwierać. Pójdźmy teraz na górę, tutaj, o. Tutaj mamy kuchnię, dobra. Ale tutaj drzwi, pytanie dokąd? A chwila. A zapomniałem, muszę otworzyć. A to trochę zajmie. No dobra. Mam. I co? Tutaj kliknąć? Co się wtedy dzieje? A kurde. O kurde, drabina się złożyła. I co ja teraz zrobię? No i muszę od nowa wchodzić. Łe. Poczekajcie chwilę. Zjeżdża. Powoli zjeżdża. Więc już wiemy, możemy drabinę złożyć. Ciekawe, czy on mi zostanie na zawsze, czy tylko na czas tego karnawału. Aha. Aha. Wrócę, jak, jak już wejdę. Dobra. A nie. Czemu ja rozpocząłem akurat, kiedy spadłem? Nie, no poczekajcie. Albo nie, od razu wam pokażę potem to. Więc tutaj mamy takie rzeczy.
Logiczne. Słuchajcie. Dobra, widzicie, to jest, to jest bardzo logiczne, to, te, te, te dwa patyki z nabitymi piankami. Na pewno by to się trzymało, ale zresztą to tylko Brookhaven. Poczekajcie, tutaj to. piętnaście procent mam, więc szybko musimy to zrobić. Łe. Teraz będziemy się z jakąś windą. I na górę. Błagam, żeby teraz mnie nie wywaliło. Fajne.
Pokaż, jak się bawisz,
Usunę. Znowu postawię. O. Dobra, robi mi się. Mam nadzieję, że ta drabina będzie. No jest, dobra, więc wejdziemy tą drabiną. Jak chcecie inną piosenkę, to mi mówcie, dobra. Więc takie, dobra. Zejdźmy na dół. Tutaj już widzieliśmy, tam była kuchnia. Pójdźmy tutaj na górę. Ym. W prawdziwym życiu by to na pewno zadziałało. Dobra. Tu mamy jakąś sypialnię. Idealnie jak ktoś robi R P, jest dużo osób. Y, tam co jest? Łazienka. Y, tutaj? Y, ym, wiem chyba, jak to się robi. A! Um, um, umiem lewitować. Nie no, fajnie. Gorzej jak ktoś tam stoi. Dobra, więc idziemy na dół i jeszcze raz na dół. Tu mamy strefę chyba jakąś zabaw. Tak, strefa zabaw. Tam nie pokazałem dokładnie, ale mam nadzieję... Albo pokażę dokładniej, dobra. Tak to wszystko wygląda, prezentuje się. Tu jest jakieś wejście do góry. Dobra, tutaj. Tu mamy jakiś telewizor, da się odpalić. Lag zakładając. Dobra. O, dobra. Tutaj można odpalić, dobra. Wszystko działa. Kładziemy teraz tutaj na górę. Biblioteka, jakieś... No dobra, inne. O, um. Bardzo bezpieczne, gorzej jak ktoś spadnie. Ech, wszędzie trzeba tylko parkour. No to wchodzimy.
Bardzo zachęcająca tabliczka. No i co? Plany jakieś. Sprawdźmy, czy działa. Nie. No, tak myślałem. Lornetka, jakieś inne. Wszystko na pewno sprawdziłem? Czekajcie. Coś ja pominąłem? Chyba nie, co nie? A nie, tam pominąłem. Przepraszam za ten błąd, bym nie pokazał wam całego. Dobra, więc idziemy tam. Dobra, idziemy. I tutaj chyba? Tak. Chyba tu, no, jesteśmy. Tutaj mamy takie szafki. Nie da się otworzyć. Ym, wszystko wam pokazałem? Poczekajcie. Co akurat tutaj pokazałem? Tam nie, wam nie pokazywałem. Co pokazy-, tak, pokazywałem wam. To też wam pokazywałem. Yy, na górze też, to też. Yy, zapomniałem trochę o dole. Prawie bym wam nie pokazał. Czekajcie, o. O, tego wam nie pokazałem. Ale wy to widzieliście, a więc to jest cały update. Jutro wejdzie, jak już będę miał te... Bardziej tego nie będę miał, bo to V I P, ale... Ja nie, chodzi... Mylę się, bo myślę, że widzicie, jak pokazuję palcem, ale... Więc tego rowerka nie będę miał. Ten, ten taki skuter, wiecie, no ten mały ben, postaram się mieć. I te Lamborghini też postaram się mieć. A więc do jutra. Na razie.